Witajcie w nowym odcinku z Clash Royale. Dobra, sorry. Mam nadzieję, że teraz mnie słyszycie. A więc witajcie w nowym odcinku z Clash Royale. I dzisiaj sobie przetłumaczymy Clash Royale. W sensie zmienimy tutaj język na chiński czy jakiś tam. Nie wiem. Dobra. To chyba jest chiński. Dobra. Widzowie, to widzicie, to widzicie. Ej, dobra. Spróbujemy zaraz zagrać. Ja widzowie. W sumie chyba nie ma tu nic strzelać. Jakby no. Dobra, możemy w sumie już zagrać. Dobra, jak to są jakieś chińskie znaczki. Dobra. Zaraz zobaczymy, jak jest Jaś po chińsku, czy jakimś tam. A więc no, nie wiem, <laughs> nie no, jest to dosyć Clash Royale raz trochę. Nie no, ale w sumie wygrywam. Chyba nie jestem aż taki słaby. Ale tylko tak trochę wygrywam. Zda, no. Nie ma za jakiejś wielkiej różnicy z tym HP. Dobra. Lecimy. Bum. Dobra. Czekajcie. Teraz trzeba dać kłudę. Dać się mopkę. Hihihi. Patrzcie. Hihihi. Dobra, lecimy. O dobra, teraz już trochę duża różnica między HP. Dobra. Zróbmy tak. Ajaj, no. Już mnie ma ten typ. Dobra. Nie no, ale chyba wygram to. Dobra. Dobra. A jeszcze jeden barbarzyńca został. Biedny. Strzał. Ej! Co mnie tu najeżdża? Dobra. Kto mnie tu tutaj chciał zjechać? Dobra. Dobra, lecimy.
Dobra. Chodź. Ja nie mogłem tego barbarzyńcy użyć, przecież tam w sumie. Nie no, nie przewidziałam przyszłości. Niestety, nie przewidziałam. Ej, zaraz im dwie wieże rozwalimy. Dobra, wygrywamy już. Już wygrywamy w wielu procentach w sumie. Bo oni mi jeszcze żadnej nie rozwalili. Dobra, w tyle sekund muszą mi rozwalić wieżę, żeby 12, 10, 9, 8 sekund muszą mi rozwalić wieżę. Już 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra. Teraz sobie sprawdzimy, jak to w ogóle jest. Dobra, teraz ja chcę sprawdzić, jak jest Jaś. Nie, tu jest Ender Dragon jakieś. No, normalnie jest Ender Dragon. No tak, bo ja kiedyś zakładałem jakąś nazwę Ender Dragon. Dobra. Czekajcie. Ej, szkoda, że nie mogę sprawdzić mojej nazwy chińskim. Chociaż nie wiem, czy to jest chiński. Ja wybrałem jakiś tam dziwny znak. Dobra, tu jest. Czekaj, jaki to był znak? Chyba to był. Nie, to było play. Play chyba. Tak jest play po chińsku chyba. Chyba po chińsku. Ej, no czemu mi nie dają nazwy po chińsku? Czy jakimś tam.